Skończyły się właśnie wakacje z koszykówką, 2 tygodnie super zabawy, mnóstwo energii od dzieciaków, przelali ją na nas. Jesteśmy bardzo podekscytowani, że akcja wyszła tak wspaniale i chyba w przyszłym roku zorganizujemy ponownie, prawda, Damian?
Myślę, że Urząd Miasta się zgodzi. Myślę, że dzieci były zadowolone, więc myślę, że nie będzie problemu.
Było 50 dzieciaków, także więcej w sumie niż się spodziewaliśmy już. Akcja się udała, tylko finał trochę nam pogoda pokrzyżowała szyki, bo miał być na otwartym boisku, ale przenieśliśmy się tutaj do szkoły 27 i wszystko wyszło bardzo fajnie, były konkursy, nagrody. Zapraszamy do kibicowania UMKS-owi, zapraszamy do grania w koszykówkę, jest to super atrakcyjna gra dla każdego, w każdym wieku i zapraszamy na treningi młodzieżowe Future Stars już od września.